No to rozpocząłem nagrywanie.
<clears throat> Obywatelki, obywatele, współużytkownicy TeamSpeaka, Ronin Warriors. Zebraliśmy się tu dzisiaj, aby uczcić, świętować inaugurację w kolejny wspaniały rok tego serwera. Jest z nami gość specjalny, pan Kaskruczun. Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja nie mam wiele do powiedzenia. Chciałbym tylko powiedzieć, że serwer istnieje nie wiem już jak długo, ale w moim życiu zawsze, więc mam nadzieję, że świętujemy tutaj kolejny rok, ale przed nami jeszcze wiele kolejnych lat pięknych na tym serwerze, już pustym w dzisiejszych czasach zazwyczaj. Obecnie mamy dwie osoby, ale mimo wszystko nasz administrator Czekobomba dokona teraz honorów odnowienia licencji copyright na Ronin Warriors.
Tak, panie i panowie, tyle wspaniałych chwil, tyle lanówek, tyle przegranych turniejów w C S a, w to wszystko. I kolejny rok przed nami. Wkraczamy jako Ronin Warriors dumnie w dwa tysiące dwudziesty drugi rok pański, internetowy. Zatem proszę wstać. Uwaga, zmieniamy rok. Szczęśliwego nowego roku. No.